Cześć dziewczyny! Jestem wyborcą partii Janusza Korwin-Mikkego od jakichś 10 lat i mam nadzieję, że słychać to z mojego głosu, że również sama jestem kobietą. Podczas ostatnich wyborów do polskiego parlamentu również też rozmawiałam z niektórymi dziewczynami, starałam się tutaj przekonać do tego, żeby głosowały na Konfederację, której obecnie częścią jest właśnie partia Korwin. I oczywiście w sumie wcale mnie to nie zdziwiło, ale co chwilę słyszałam różnego rodzaju opowieści o tym, jaki to pan Korwin-Mikke jest zły, jak bardzo nie lubi kobiet. W związku z tym stwierdziłam, że w końcu wypowiem się troszeczkę bardziej na ten temat i nagram filmiki, które będą prezentować moją opinię z punktu widzenia kobiety, co tak naprawdę mówi Janusz Korwin-Mikke o nas, czy też o innych grupach społecznych, bo tutaj, prawda, krążą opowieści z różnych stron. Weźmiemy dzisiaj na tapetę trochę stary filmik, ale z racji tego, że już od tylu lat się mówi o Korwinie bardzo różne dziwne rzeczy, to również weźmę te starsze filmiki. Janusz Korwin-Mikke, kobiety są mniej inteligentne od mężczyzn.
A nie żałuje pan tego, że dość krytycznie wypowiedział się pan o zdolnościach umysłowych kobiet, twierdząc, że mają niższą inteligencję? No mogą się obrazić, nie zagłosować na Kongres Nowej Prawicy.
Ale dlaczego?
Bardzo wiele jest tego typu wypowiedzi, ponieważ pan Janusz Korwin-Mikke, jeżeli o tym nie wiecie, tak naprawdę od ponad 30 lat mówi dokładnie to samo. Bardzo często w różnych stacjach też zadają mu właśnie te same pytania i te same podpuchy troszeczkę, żeby się w pewien sposób wyłożył. Tutaj o inteligencji mówi on dość często. Jest bardzo wiele różnych badań, które sprawdzają właśnie, czy jest jakaś różnica między kobietami i mężczyznami w kwestii właśnie inteligencji. I teraz jak to wygląda? No wszystko zależy od tego, jaką metodologię przyjmiemy, jaki test też zostanie użyty, jakie tutaj wzory, prawda? I nawet bardzo często się tak zdarza, że wyniki są przeróżne. W części badań jest mówione, że nie ma żadnej różnicy. Inni naukowcy ze swoich badań wyciągają takie wnioski, że jest na przykład mężczyźni punktują o te 2, 3, 3 punkty średnio więcej niż kobiety, inni z kolei odwrotnie, że to kobiety są bardziej inteligentne. Jeszcze w innych badaniach, prawda, że Że rozkład normalny, czyli ta krzywa Gaussa, wygląda tak, że wśród mężczyzn jest większa różnorodność, to znaczy, że jest o wiele więcej facetów, no tych naprawdę z bardzo niską inteligencją, bo jest więcej takich i jest więcej mężczyzn, którzy są geniuszami, prawda, niż na przykład kobiety. Wszystko więc zależy i trzeba do takich badań odpowiednio też podchodzić, ale też żadnych badań bym nie dyskredytowała. Tutaj więc bardzo często pan Korwin odwołuje się do tych badań, które twierdzą, że kobiety średnio, uwaga, średnio, są mniej inteligentne od mężczyzn. Ale najpierw może posłuchajmy, co on sam mówi na ten temat.
Przecież to jest twierdzenie naukowe, to nie ma co się obrażać. Kobiety są, ja pani zdradzę jeszcze jedną tajemnicę. Kobiety są średnio niższe od mężczyzn. Wie pani? I dokładnie to samo jest i tutaj. A przepraszam, to, że są średnio, to z tego nie wynika nic. Znam masę mężczyzn, którzy są mniej inteligentni od pani, bo znam panią skądinąd przecież. Przecież oczywiście. Także podobnie jak istnieje wiele kobiet wyższych od mężczyzn, prawda? Także ze średniej nic nie wynika. To jest po prostu obiektywny fakt, że średnio są mniej inteligentne i nic na to nie można poradzić. Wśród 100 najlepszych szachistów jest raptem jedna kobieta. Wśród 200 najlepszych brydżystów nie ma ani jednej kobiety. No.
Dokładnie. Czy można, nie wiem, czy jest potrzeba czegokolwiek więcej dodawać, ale na wszelki wypadek, gdyby tutaj jakieś kobiety mnie mimo wszystko słuchały i miały jakieś wątpliwości, to jeszcze raz zwróćmy uwagę, co to jest średnia arytmetyczna. Krąży mnóstwo różnego rodzaju dowcipów na ten temat, pewnie też słyszałyście. Coś w stylu, że jeżeli ja jem kapustę, a ty jesz ryż, to średnio jemy gołąbki. Średnia arytmetyczna jest oczywiście cudownym, że tak powiem, wynalazkiem, prawda? Wiele nam to pomaga w różnych tam, w rozumieniu liczb. Niemniej jednak średnia to po prostu średnia i od tego trzeba wyciągać odpowiednie wnioski. To, że tak samo też w sumie w innych wywiadach różnego rodzaju Korwin mówi, że nie ma czegoś takiego, że kobieta średnia nie istnieje. I oczywiście zgodzę się i chyba wy też zgodzicie się, że każda z nas, i mimo tego, że wszystkie należymy do grupy kobiet, każda z nas jest inna. I jakby co w związku z tym, czy któraś jest mniej lub bardziej kobietą, dlatego że pewną cechę ma bardziej rozwiniętą, a inną mniej, no to jest po prostu śmieszne, tak jakby kłócenie się z panem Korwinem, że coś takiego Co on powiedział, to jest skandal i co więcej, dlaczego się mamy obrażać na ten temat? Zwróćcie uwagę, to jest już zupełnie może inna dyskusja i nie chcę też, żeby ten filmik był za długi. Natomiast dlaczego mamy się obrażać, jeżeli ktoś ma nawet o nas, załóżmy, jakieś niemiłe zdanie? Czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Czy to umniejsza moją wartość, że druga osoba o mnie mówi czy myśli źle? Nieważne, czy to jest prawda, czy nie. Nawet jeżeli ktoś kłamie. Ma to oczywiście jakieś tam skutki, zależnie czy to kłamstwo na przykład nawet rozpowiada, czy nie, ale czy to mimo wszystko moja wartość jest przez to mniejsza?
Być może mniej kobiet w dzieciństwie uczyło się grać w szachy i w brydża.
Natomiast, ale pamiętajmy o jednej rzeczy, że kobiety są mądrzejsze od mężczyzn, bo jeszcze nikt nigdy nie widział kobiety, która by biegała za mężczyzną, dlatego że ma ładne nogi, prawda?
No i z tym na koniec się <laughs> zgadzam, panie prezesie. Bardzo dziękuję.
No właśnie.
No i tu jest troszeczkę clue <laughs> całej wypowiedzi. Dość często pan Korwin-Mikke <laughs> mówi właśnie tak, że kobiety są mniej inteligentne od mężczyzn, ale za to są mądrzejsze, <laughs> prawda? <laughs> No, ciężko oponować z tym, że jesteśmy mądrzejsze od mężczyzn. Natomiast rzeczywiście trzeba umieć do tego wszystkiego odpowiednio podchodzić i przede wszystkim się nie obrażać, tylko słuchać bez emocji tak naprawdę, co ma do powiedzenia. Inny, najważniejszy mimo wszystko fakt. Czy pan Janusz Korwin-Mikke może mieć swoje zdanie na jakikolwiek temat? Czy powinien mieć takie zdanie, jakie na przykład grupa feministek trzeciej fali mówi, że powinien mieć? Odpowiedzcie mi na to proszę w komentarzach, bo jestem ciekawa, co o tym sądzicie.